Hejka!
Hejka.
Z tej strony Doda Equestrian.
I Pipul Nikola.
Nagrywamy A S M R.
Stajenne.
Stajen.
Łap, łapkujcie.
No.
I, koment, i komentujcie i subskrybujcie Dodę.
Sorry za wiatr.
No. <laughs> Dobra, przejdźmy.
Zostawcie łapkę w górę.
Dobra. Dobra.
Hej.
Pierwsza rzecz.
Pierwsza rzecz. Ale namacalne to jest.
Dobrze, przechodzimy do...
Przechodzimy dalej. Chodźcie z nami.
Tutaj!
Oj, tam idziemy. Teraz musimy zrobić coś innego.
Teraz to.
Oj, podgłośniłam. A nie, ściszyłam. Teraz macniemy z sianko. Ale masz czerwone ręce.
Wiem. Na filmiku jest gorzej, na serio masakra. No, do nas. Przechodzimy do następnej rzeczy.
Dobrze. O Jezu, co to było? Ej, Płotka, chodź tu. Chodź tu.
Trzymaj to, chodź.
No. Idziemy do Nikoli. Zimno mi.
Teraz uważajcie ludzie w słuchawkach, bo to będzie bolało.
Ale to jest super.
Teraz może przejdziemy do Richa i do stukania kopytkami.
Jak będzie podobał się wam ten odcinek, to może nagramy kiedyś drugi.
Jest troszeczkę brudny.
Oj tam. Musimy... O, troszeczkę. Richard!
Nie. Pilnuj, żeby ten nie wszedł. Akurat. Zamykaj, zamykaj. Nie.
Mam nadzieję, że to wyszło. Nasz brudny koń. Ej, dawaj.
Czekaj, czekaj. Wejdź do niego. To też może.
No.
To też może boleć w słuchawkach. Szybko to powiedziałaś.
Bardzo szybko powiedziała.
My do mojego Rubinka robić mu warkoczyki.
Nie wiem, co te kamienie mają do, <laughs> do A S M R stajni, ale okej.
Cicho leżały w przystaj. Daj mu trochę sianka, Patty.
To chyba nie jest zainteresowany nagrywaniem.
No dobra, chodźmy.
Chodźmy.
No chodź. Ty brudasie. Jaki mierdecki.
O nie, to sierść.
Ej, weź się ten. Magic Rules.
Nie. To dam też takiego vloga. Jak się rozładuje, to i podłączę. To zrobimy warkoczyki, potem przerwę i pewnie jak wrócę, to już będzie więcej prochu.
No.
Bo się nie dziwię, że się rozładowuje na zimie, jak to takie zimie.
Wyczyście, to zrobimy sesję z nim.
No, zrobimy to może.
Fox. No to, dobra. Się spytamy, czy możemy iść tam na górę, bo powiem, że Patrycja potrzebuje do konkursu jakiegoś. Tak, bo tak czy inaczej potrzebuje.
Weź tak, żeby lało się normalnie. Weź, żeby...
Mmm.
Zakręć.
Płotek jest obrażony na cały świat. O nie, idzie agresywny koń. No hej. No hej.